Jest taki plakat sowiecki. Kobieta kładzie palec na ustach. Nie bałtaj. Jest taki plakat niby polski, powojenny, który jest niemal repliką tamtego plakatu, tylko teraz widzimy mężczyznę, który kładzie palec na ustach. Strzeż tajemnicy państwowej. Zbrodnia katyńska, zbrodnia popełniona na podstawie rozkazu z 5 marca 1940 roku, była tajemnicą państwową w Polsce sowieckiej. Była wielką tajemnicą w państwie sowieckim, chociaż każdy obywatel tego państwa wiedział, że rządy polegają na oskarżaniu niewinnych ludzi na kolejnych zbrodniach. Z drugiej strony mieliśmy na Zachodzie politykę, która też polegała na tym, by tej tajemnicy sowieckiej państwowej dochować. Najbardziej do odkrywania prawdy o Katyniu, o innych miejscach zbrodni na nieludzkiej ziemi przyczyniła się chyba literatura. W literaturze, w poezji zwłaszcza. Można było powiedzieć, jeśli nie prawdę dokładną, historyczną, z cyframi, liczbami, to prawdę psychologiczną. Jest taka antologia wydana przez Norbertinum w Lublinie, Katyń w literaturze. Z tej antologii chciałbym zacytować wiersz rosyjskiego poety. Wiersz, który trafia w sedno sprawy. Katyń to otwarty, makabryczny skarbiec, a w nim zamordowany kwiat narodu polskiego, wojska, młodej inteligencji, twórców, bohaterów. Katyń to skarbiec kłamstwa stalinowskiego i poststalinowskiego, globalnego załgania rządów, komisji międzynarodowych. Katyń to wygnanie z pamięci Boga. Katyń to skarbiec prawdy, kiedy Stalin własną zbrodnię, oddając w darze krwawemu bliźniakowi, sam postawił znak równości pomiędzy ludobójczym systemem hitlerowskim i swoim. Tak obaj dyktatorzy podzielili pierwsze miejsce na piedestale zwycięzców w zawodach nieludzkości toczonych na przestrzeni historii świata. Boże, odpuść nasze grzechy. Boże, daj ukojenie duszom niewinnie zamordowanych w Katyniu. Boże, odpuść nasze grzechy, pisał rosyjski poeta Andrzej Wozniesieński. Ten głos jest bardzo ważny. Na takie głosy oczekujemy z Rosji.